Skończył się wrzesień, pora na październik. Z szafy wyleciały wszystkie swetry, a w domu zapanował jesienny vibe.
Cześć kochani!
Cześć.
Na kanale czekają nas zmiany. Zmiany, zmiany, jeszcze raz zmiany. I słuchajcie, nagrywamy ten film drugi raz, dlatego że za pierwszym razem zrobiliśmy błąd początkującego youtubera i nie podpięliśmy dobrze mikrofonu do kamery.
Tak, co zaskutkowało tym, że cały film się nagrał, tylko że bez dźwięku.
To nie był ciekawy film, także nagrywamy drugi raz.
Jest czwartego października i chcemy, żeby ten film pojawił się dzisiaj na kanale, bo jeśli monthly reset, no to musi się on pojawić właśnie na początku miesiąca.
A żeby film był dzisiaj, musi być szybko i na temat. Dlatego dzisiaj będzie streszczenie tego, co próbowaliśmy powiedzieć za pierwszym razem. To będzie streszczenie filmu, którego nie widzieliście.
Nie widzieliście. Głównie chcemy się skupić na kanale, ponieważ od naszej strony od dwóch tygodni jest cisza na kanale, a ostatni film, jaki nagraliśmy, to właśnie wyjaśniający, że więcej nie będziemy nagrywać naszych dzieci.
Tak, i od tego czasu była cisza z naszej strony, także dzisiaj dużo powiemy o tym, jakie mamy po prostu plany wobec tego kanału. Ale że jako to jest reset miesiąca, to bardzo szybko, ale naprawdę na przyspieszonym tempie podsumujmy wrzesień.
To był udany miesiąc. Back on track, jakby to powiedzieli Amerykanie. Sporo trenowaliśmy, kupiliśmy nowe hantelki, bo stare były za lekkie. I słuchajcie, zaliczyłam mój pierwszy od ośmiu lat start w biegu. Poleciałam na pięć kilometrów, nieplanowany. Pięknie pobiegłam, jestem z siebie dumna. Darek też wrócił do treningów po złej passie chorób. Także idziemy w fit life. Darkowi zeszło dwa kilogramy, więc brawa dla niego, bo waga od dawna stała w miejscu.
W poprzednim Monthly Resecie obiecałem Wam, że przeczytam Atomowe Nawyki, żeby trochę popracować nad sobą, no i nie przeczytałem. Po prostu ja nie chcę pracować nad sobą i nie chcę nauczyć się zarządzać własnym czasem. Ja chcę być nadal leniuszkiem, takim kochanym. A tak naprawdę przeczytałem pięćdziesiąt stron i potem wpadła mi w łapki Morfina Twardocha i ta książka mnie wciągnęła bardzo. Jestem na trzy czwarte książki. Książka naprawdę fajnie napisana, chociaż ciężkawa.
Jeśli chodzi o właśnie takie czytanie, to ja miałam przeczytać Chłopki, w sumie to odsłuchać, ale tak w połowie książki zrezygnowałam, bo zaczęła mnie irytować po prostu. Nie wiem dlaczego, po prostu przestałam. Miałam też yy, przesłuchać nową książkę Mroza, ale nie jest ona jeszcze dostępna w naszym abonamencie, więc muszę po prostu z tym poczekać.
W ogóle jestem pod wrażeniem, że Maria nie skończyła książki. W sensie ja nie potrafię nie skończyć książki. Ja muszę do końca przeczytać, chociaż będzie kupą.
A ja nie. Jak mi się coś po prostu nie podoba, to nie czytam dalej, bo...
Po prostu szanujesz swój czas i nie potrzebujesz atomowych nawyków, a ja potrzebuję, bo nie szanuję swojego czasu.
Dokładnie!
Przejdźmy dalej. Tak na szybko udało nam się konsolę sprzedać moją ex, tak, że ex poleciała z domu, Maria jest wesoła, bo jedna miłość mniej w domu. Za to wózek się nie sprzedał, ale jest wystawiony, więc jest dobrze.
Tak, czekamy po prostu, aż ktoś będzie chciał go kupić.
A wiecie, to jest wózek bliźniaczy, to taka jest małe zapotrzebowanie, to trzeba czekać.
Od jakichś dwóch miesięcy obiecujemy, że będziemy sprzątać pewną szafę w naszym mieszkaniu.
Chodzi o szafę wstydu.
Tak i nadal tego nie zrobiliśmy. Ale za to zajęliśmy się całą resztą domu, żeby to wszystko, wiecie, zorganizować, żeby wszystko miało w końcu swoje miejsce. Po prostu, żebyśmy nie sprzątali wszystkiego z kupki na kupkę, bo to tak naprawdę dezo- to jest bez sensu, tak.
To jest bez sensu.
To jest, wiecie, zapętlanie się i...
A tak naprawdę to my szukamy sobie coraz bardziej wymyślnych rzeczy do sprzątania, żeby nie zająć się właśnie szafą wstydu. Bo wewnętrznie myślę, że ta szafa nas po prostu przeraża i nie chcemy. Odraczamy po prostu ten moment sprzątania, szukając nowych rzeczy do sprzątania.
Tak.
Rozumiecie, o co chodzi.
Tak. No przerasta nas ta cała ilość rzeczy, która jest zgromadzona przez lata w tej szafie.
Ale wiemy, że musimy to zrobić.
Ale kiedy to zrobimy? Nie wiemy. <laughs>
A teraz co najważniejsze w tym filmie, czyli co dalej z tym kanałem. Od ostatniego filmu na naszym kanale minęły dwa tygodnie i w tym filmie Maria opowiadała o tym, że nie będziemy nagrywać na naszym kanale dzieci. Dostaliśmy dużo komentarzy wsparcia, ale też były takie komentarze
Brzydkie.
tak, nienawistne. I to nie tylko, że w naszym kierunku, bo to walić, ale też waliły po naszych dzieciach te komentarze. Te komentarze są oczywiście usunięte, ale w sumie to tylko pokazało, że ta decyzja o nienagrywaniu dzieci była dobra.
Oglądając ten film, ponad sto osób odsubskrybowało nasz kanał i to jest naprawdę bardzo dużo ludzi.
Nigdy nam się nie zdarzyło, żeby film tracił subskrypcję.
Tak, choćby był, wiecie, największą kupą zlepem, tak,
Taką, takim ulepem, takim brzydkim, nieładnym, to nie tracił nasz film nigdy subskrypcji.
tak.
Zawsze jakieś tam zyski były, a tutaj minus sto. Ogólnie ten film potrzebuje wyjaśnienia, dlatego że Maria w tym filmie mówiła ponad czterdzieści minut, a ten film trwa kilka minut, bo tak naprawdę to jest tylko taki zlepek tego, co Maria mówiła, bo mówiła troszkę nieskładnie niestety. Więc to było takie puzzle.
Ale wiecie, to...
Ułożyliśmy z tego puzzle.
Tak, ale ten film był tak naprawdę nadgrywany pod wpływem chwili i...
Bez przygotowania.
Tak, tak, tak.
Dlatego. I Maria po prostu w kółko krążyła w temacie.
Dzieci nadal będą się pojawiać na naszych filmach, ale nie w takiej formie, jak to było dotychczas. Po prostu nie chcemy opierać kontentu naszego kanału tylko i wyłącznie na dzieciach.
Tak, to jest nasz kanał, a nie naszych dzieci. I nie będziemy kierować kamery, jak się bawią, jak robią jakieś tam swoje rzeczy. Nie będziemy mówić o ich problemach, o ich bolączkach, chorobach. To jest ich prywatne życie, tak? I nie będziemy po prostu życie prywatne naszych dzieci.
Wystawiać na światło dzienne.
Tak. One mają prawo same decydować o tym, jak będą starsze, jak mają opowiedzieć własną historię, a my z tego je obdzieramy troszkę. Obdziera, obdzieraliśmy w sumie, tak.
Tak. <laughs>
I tego już nie będzie. Ale nie możemy udawać, że tych dzieci nie ma, tak? One są i będą, dlatego jak one gdzieś tam w tle przebiegną, no to dla nas jest okej. Z tym nie mamy problemów żadnych. Bo jak idziemy na spacer, to my nie zakładamy toreb na głowę, tak? Nie malujemy im twarzy, nie wstydzimy się własnych dzieci, tak?
Tak.
Bo to nie jest tak, to nie jest, że wizerunek równa się prywatność. Nie, nie, nie.
Tak.
Prywatność a wizerunek to dwie różne rzeczy.
Więc te dzieci będą na naszym kanale, ale nie będą tematem filmów i nie będziemy ich pokazywać celowo.
A jak już się pojawią, to raczej będziemy unikać po prostu pokazywania ich twarzy, jeśli się da. Ale wiecie, o co chodzi. Nie wiem, nagrywamy jakiś przepis, dzieciaki podchodzą, bo chcą z nami gotować, no to my nie powiemy paszą won, bo my tu YouTube'a kręcimy, tak? Nie będziemy jakby kraść dzieciom tego czasu spędzonego z rodzicami, tak? Bo kręcimy jakieś głupoty na YouTube'a. Więc one będą z nami gotować i wtedy będziemy starać się no, unikać pokazywania tego wizerunku, bo po co pokazywać twarz w filmie o gotowaniu, tak?
O przepisach, tak.
To jest film o gotowaniu, a nie film gotowanie z dziećmi.
Wybaczcie, ale Kaziu się obudził i muszę do niego iść.
Dobra, ja dokończę, ty się pożegnaj, bo pewnie nie zdążysz.
Tak, to pa.
Jeszcze mi się, jeszcze mi się kamera przegrzała, musiałem dziesięć minut poczekać, więc zapomniałem, na czym skończyłem. Więc słuchajcie, jeszcze raz powtórzę, nam nie chodzi wcale o wizerunek dzieci, tylko o wykorzystywanie dzieci do kontentu. Sorry, że się powtarzam, ale powiem jeszcze raz. Jeżeli te dzieciaki gdzieś tam w tle nam wyskoczą, to dla nas jest naprawdę okej. My nie będziemy zamazywać ich twarzy, bo to jest głupie, bo my nie wstydzimy się naszych dzieci. Potem takie materiały mogą nawet być użyte w szkole przez rówieśników, bo powiedzą, haha, ale macie brzydkie mordy, nawet starzy się was wstydzą. Rozumiecie, nie? No nic na siłę, tak? To trzeba gdzieś tam Znaleźć ten balans, tą równowagę, nie popadać w skrajności. I myślę, że takim właśnie zbalansowanym rozwiązaniem jest nie szastanie prywatą dzieci, tak? Bezcelowe ich pokazywanie. Można się pochwalić zdjęciem rodzinnym, ale jak dziecko po raz trzydziesty ma pozować do zdjęcia, to jest B. Albo nakłanianie dzieci, żeby coś powiedziały do kamery. Powiedz coś tam. To często w vlogach widzę, gdzie są dzieciaki. Powiedz coś. Dzieci nie są zwierzątkami, tak? Tresowanymi. A to już każdy ma swoje sumienie, tak? Każdy ma własne przemyślenia na ten temat. No ale ja nie chcę być strażnikiem moralności, bo byśmy sami nagrywali dzieciaki, więc to byłoby hipokryzją straszną, więc każdy ma swoje sumienie i chyba każdy musi dojrzeć do własnej decyzji. Już my jako rodzice nie chcemy krzywdzić własnych dzieci, tak? I każdy ma własną ocenę, co te dzieci krzywdzi, a co nie. My stwierdziliśmy z Marią, bez bicia można przyznać, że no takie bezmyślne nagrywanie może potencjalnie wywołać szkodę, tak? Szansa jest niewielka, no nie oszukujmy się, to nie jest tak, że, że każde zdjęcie, każdy urywek filmu trafi, nie wiem, w ręce pedofila albo, nie wiem, jakiegoś handlarza informacjami, cokolwiek. Ale jeżeli szansa, nawet najmniejsza istnieje, jakiegoś ryzyka, to musi być zawsze jakaś korzyść, która to ryzyko przeciwważy, tak? Bo tak działa świat, tak? Tak działa życie, że jeżeli ryzykujemy, to musimy mieć jakąś korzyść, która się opłaca. A przy pokazywaniu dzieci po prostu tej korzyści nie ma żadnej. Ale jak mówię, ja nie chcę nikogo pouczać, bo kurczę, to jest właśnie własna decyzja, własne szacowanie, czy coś się opłaca, czy nie, tak? Ja w to nie wnikam. Mimo wszystko, no, nie można kupić tak reputacji i szacunku, a można to łatwo stracić. I to jest moja opinia. Maria pewnie się z tym zgadza. Tak czy siak ostatnio może nie było filmów, ale myśmy pracowali nad kanałem. Myśmy planowali do przodu, co chcemy pokazać. Mamy sporo fajnych pomysłów, więc naprawdę na tym kanale się będzie działo. Więc bez zmartwień, mamy co dla was nagrywać. Bo jest dużo rzeczy, nad którymi chcemy popracować i mamy nadzieję, że może i was natchniemy nad pracą nad sobą, bo jeżeli my damy radę, to wy też. Chcemy być lepszymi ludźmi, lepszymi rodzicami, poruszać tematy ważne dla was. Mam nadzieję, że będą ważne i po prostu chcemy, żebyście byli świadkami tej przemiany. Bo dbać o siebie i się rozwijać to ponoć ważna rzecz. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia. Pa, pa.